Naszym kolejnym krokiem będzie przygotowanie pliku konfiguracyjnego o nazwie template details XML. Czym jest wspomniany plik? Otóż dzięki niemu Joomla otrzymuje informacje o wszystkich szczegółach dotyczących szablonu. Plik ten jest wykorzystywany głównie przy instalacji. Zawarta w nim lista integralnych plików szablonu musi być zgodna z rzeczywistością. Każdy błąd, każda literówka spowodować może problem w działaniu. Znajdują się tutaj również informacje o autorze, jak i rzecz najważniejsza z podstawowych, zapis wszystkich pozycji modułów, które będziemy mogli później wykorzystać. Podstawowy szkielet, który za moment stworzymy, składa się z czterech głównych części. Przygotowałem sobie już wcześniej odpowiednie fragmenty kodu, które będę omawiał na bieżąco. Znajdują się one oczywiście w archiwum źródeł w dokumencie tekstowym o nazwie td.txt. W pierwszej sekcji konfiguracyjnej ustaliliśmy wersję oraz kodowanie naszego dokumentu XML. Druga linijka mówi, z jakiego doctype będziemy korzystać. Musimy tu także otworzyć znacznik extension. Blok informacji szczegółowych zawiera wszystkie potrzebne opisy, które widział będzie użytkownik naszego szablonu. W odpowiedniej kolejności są nimi nazwa szablonu, data jego stworzenia, autor projektu, adres e-mail autora, strona www, informacja o prawach autorskich, rodzaj licencji, na zasadzie której udostępniamy szablon, wersja oraz opis szablonu. Możemy tutaj wpisać informacje, które nam odpowiadają. Dobrze jest jednak trzymać się obowiązujących reguł i dokładnie opisywać każdą rubrykę. Nigdy nie wiadomo, kto zajrzy do kodu. W trzeciej sekcji musimy dokładnie określić to, co znajduje się w paczce instalacyjnej. Dla plików, które znajdują się bezpośrednio w folderze głównym, używamy tagów filename. Nazwy katalogów zagnieżdżonych wystarczy zapisać w tagach folder. Jak to rozumieć? Jeżeli posiadamy folder, np. o nazwie grafika z plikami graficznymi użytymi w szablonie, nie musimy podawać nazw wszystkich plików wewnątrz niego. Wystarczy w wyżej wymienionym tagu folder wpisać jego nazwę. W porównaniu z zasadami budowania szablonów dla Joomla 1.5 jest to spore udogodnienie. Wszystkie ścieżki i nazwy plików obejmujemy w tagi files.
Ostatnia, podstawowa, a zarazem bardzo ważna część pliku Template Details to pozycje modułów. Jak na pewno dobrze pamiętamy, na poprzedniej lekcji zapisaliśmy sobie pozycje takie jak Top Menu, Content Top od A do C, Sidebar i Footer. Teraz wystarczy, że zadeklarujemy je w odpowiedni sposób, używając tagów position. Cały segment otaczamy tagami positions, a na końcu zamykamy otwarty wcześniej tag extension. Kiedy dopięliśmy wszystko na ostatni guzik, zapisujemy plik pod nazwą Template Details z rozszerzeniem XML.